Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Jarek, po co ci była ta szklanka? Po co ci była ta szklanka?
Jola, nie wiem. Nie wiem, żałuję tego, tak? Jest to...
Po co ci była ta szklanka? Po co to robisz?
Jola, nie wiem, rozumiesz? Jola, nie wiem. No, Jola, nie rozmawiajmy o tym, dobra?
Po co to robisz?
Proszę cię, nie rozmawiajmy.
Ale, no właśnie.
Nie rozmawiajmy o tym. Nie rozmawiajmy. Nie mam takich słów, nie mam innych słów. Nie chcę z tobą rozmawiać, rozumiesz? Nie chcę, po prostu nie chcę i daj mi spokój.
To może ja nie powinnam chcieć, bo to ty rzuciłeś szklanką.
Nie chcę, ale dobrze, ale to ja nie chcę, rozumiesz? To ja nie chcę.
Mhm.
Nie chcę, nic więcej sobie nie wyjaśnimy. Ja nie mam żadnych innych słów. Nie mam, już nic. Już jest w ogóle, jest teraz, już jesteś po drugiej stronie, możesz sobie być, nie wiem, Jola, nie mam żadnych innych wielkich słów.
Nie jestem po drugiej stronie. Absolutnie nie, bo z tobą gadam, cały czas z tobą gadam.
Wiem, nie mam żadnych innych słów.
Mhm.
Nie mam żadnych innych, rozumiesz?
Nie dziel tutaj nikogo i nie myśl, że nagle zostałeś sam i masz rację w tym, co mówisz i masz rację w tym, co robisz, wiesz?
Ale nie dzielę, Jola, tylko nie mam żadnych... Ale ja nie zostałem sam. Nie mam żadnych... Ale...
I nie mów mi, że przechodzę na jakąkolwiek stronę, bo ciągle stoję po środku i z tobą gadam i z nimi, wiesz?
Dobra, Jola, dobrze, nie o tym rozmowa. Jola, nie ciągnij tematu, nie chwytaj wątku i teraz nie ciągnij do tego, bo rozmowa jest zupełnie o czymś innym. Ja nie mam innych słów, żeby cię przekonać do czegokolwiek.
Jarek, ale dlaczego tak się zdenerwowałeś? Ale po co ci to było? Mhm.
Nie mam. Nie mam innych, nie wiem.
Jarek, ja mówiłam ci tyle razy, że traktuję cię tylko i wyłącznie jako no, fajną osobę do rozmów. Kurde, ja ci powiedziałam, to wszystko było szczere. Ja powiedziałam, że bez ciebie, ja nie wiem, co ja bym robiła w tym programie. Chciałam wyjść, chciałam, no cały czas powiedziałam, że nie ma sensu program bez Jarka. Kurde. Brakuje i już teraz brakuje. Teraz bardzo mi brakuje Jarka. Bardzo. A co dopiero będzie jutro? Nie chce mi się tutaj już siedzieć. Mówiłam ci tyle razy, że fajnie mi się z tobą rozmawia.
Aha.
Jest mi głupio, jak dziwnie na mnie patrzysz i dziwnie do mnie mówisz.
Mhm. Tak. Tak.
Wiesz, o co chodzi.
Tak.
Jakieś głupie tęskniłem za tobą, typu Boże, 5 minut bez ciebie to jest straszne.
Tak.
Co dzisiaj powiedziałeś w łazience do mnie?
Tak. Mi się oczy zmienia, jak patrzysz. Ty, ja nie wiem, ty jak patrzysz na tę głowicę, to masz inne oczy. Jesteś inną też osobą. Też jakby jakiś robot w ciebie wstępował.
Mhm.
Taka jesteś jakaś... Ale, to znaczy mi się podobają mi się te oczy, ale takie są, że aż ja jestem taki jakiś coś miłego, dziwnego.
Albo jak patrzę na twoje usta, to chciałbym je mieć, albo na oczy.
Nie, nie, powiedziałem, Jola, powiedziałem.
Ale szukasz we mnie jakiejś naiwnej idiotki, która powie, tak Jarek, tak, zakochałam się w tobie od pierwszego wejrzenia.
Jola, możemy dokładnie powiedzieć, bo ja pamiętam, widzisz, ty nie pamiętasz, bo ty nie przykładasz do niczego wagi. Jeżeli mógłbym z ciebie coś zabrać, to zabrałbym ci oczy i usta.
Mhm.
To to wiedziałem, a nie, że jak mówiłem, że patrzę na twoje usta, to chciałbym je mieć.
Mhm.
To są zupełnie dwie inne rzeczy. Zabrałbym ci dwie rzeczy. Zabrał. Z ciebie, tak.
Mhm.
I idź, nie chcę cię widzieć, jak taka jesteś wredna, rozumiesz?
Mhm.
Oczy i usta. To są zupełnie, Jola, dwie inne sytuacje, rozumiesz?
Co się stało?
Nie kłócić się.
Nie rozmawiamy.
No nie, nie będziemy się boys. No, boys, przepraszam też za to zachowanie.
Ja tam nie to obchodzi.
Nie, tylko Jola, tylko teraz ja powiem ci jedną rzecz, o co chodzi. Ja wiem...
Zanim jej powiesz, a coś ci powiem, Jarek, bo ja się nie będę do tego odzywał w ogóle.
No.
I się nie będę ustosunkował nawet nie do tego. Jakby dla mnie problem polega na tym w tobie, chociaż nie lubię mówić starszej osobie, bo ty jesteś jednak...
No. No ale no.
No ale powiem ci, że ty jakby nie widzisz wad w swoim postępowaniu i uważasz, że wszystko to, co robisz, jest słuszne.
Mieszkańcy domu po powrocie moim z tego ucieczki przez dach, ale poczekaj, ale Marcin, mogę, no bo jak będziemy tak...
Ja wiem. Wydali na ciebie już wyrok, no.
Wydali na mnie wyrok, nie oglądając tego, jaka jest prawda.
Wszystko okej?
Toczno, toczno. Załatwili sprawę? No domyślacie się.
Cieszymy się, że jesteś.
Słuchajcie, domyślacie się pewnie, że niewiele mogę mówić, tak?
Tak, domyślałam się, więc nie pytamy.
Nie pytajcie.
Nie pytamy. Cieszymy się, że jesteś.
Tu jeszcze napisałem, tęsknię za wami 100 razy i przepraszam 150. No zobacz, jak widzieli widzowie, jaka jest prawda, jaką podjęli decyzję. Jednak widzieli coś więcej, coś, co mnie usprawiedliwiło.
Ale widzowie, a to, co się dzieje tutaj i odczucia, to jest w ogóle co innego. Pamiętaj, że tu jest szklanka przesunięta, kurwa, oto, to ty już będziesz winny.
Ja wiem, ale to tylko ja mam, ja wiem, ale to ja mam tylko to wiedzieć. To...
Mogłeś powiedzieć wielkiemu bratu, że wielki bracie, niestety, ja nie zrobię tego zadania, bo się wszyscy pokłócą na mnie.
Słuchaj,
Gdybyś odmówił, Wielki Brat miałby do rozważenia natychmiastowe wyrzucenie z domu lub automatyczną nominację.
sobie takiej sytuacji.
Aczkolwiek nie wiem, jak ja bym postąpił.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie.
Dlatego, nie no, szacun i tyle, no ale ja się nie chcę kłócić i tyle.
Ale Marcin, ale tylko posłuchaj, teraz dlaczego wydano wyrok, zanim się nie wyjaśniła sytuacja do końca? Ja już przychodząc tutaj, już był wyrok na mnie wydany, rozumiesz? Był wydany wyrok, nikt mnie nie posłuchał.
No to powiem tak, że to nie była kłótnia między Jarkiem a Jolą, tylko między Jarkiem a wszystkimi uczestnikami już, domownikami tego domu, ponieważ no ja już z Jarkiem pewne sprawy wyjaśniłem, że jednak jest typem, no dla mnie niestety lawiranta i takiej chorągiewki.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.